Dzień dobry, nazywam się Tomasz Włodarczyk. Od 10 lat zajmuję się ginekologią estetyczną. W dniu dzisiejszym chciałbym opowiedzieć na temat starzenia się organizmu kobiety, a głównie skupić się na narządzie rodnym. Pierwszą dolegliwością, z którą do mnie przychodzą pacjentki, jest to suchość pochwy, która tak naprawdę pojawia się w każdym wieku, od okresu dojrzewania aż po menopauzę. Oczywiście procent pacjentek, która zgłasza te dolegliwości, jest największy w trakcie menopauzy. Są to kobiety, które cechują się takimi dolegliwościami jak suchość, pieczenie, ból podczas współżycia. Bardzo często mają również szereg różnych infekcji, dlatego że w trakcie menopauzy dochodzi jak gdyby do spadku estrogenów i wówczas zmienia się pH pochwy. Te pacjentki przychodzą i mówią: panie doktorze, odczuwam jakiś taki rybi zapach z pochwy. Rzeczywiście może się tak dziać, dlatego że dochodzi do kolonizacji bakterii beztlenowych, które wytwarzają ten zapach. Pacjentek z suchością pochwy jest dużo również młodych kobiet. Są to głównie ciężarne, są to kobiety, które karmią piersią, ale również zgłaszają się pacjentki, które przyjmują antykoncepcję hormonalną i wówczas pojawia się ten problem. Problem może być chwilowy, bądź może się nasilać i trwać przewlekle. W przypadku chwilowych sytuacji są to głównie przeziębienia, które mogą powodować jak gdyby odwodnienie i ta suchość występuje. Jednak po jakimś czasie nawilżenie tej pochwy z powrotem wraca do normy. Pierwszą pomocą, jakiej pacjentki szukają, to jest skorzystanie z apteki. Wówczas farmaceuci dają preparaty, które są bez recepty. Są to głównie kwasy hialuronowe. Kwas hialuronowy jest to taka substancja, która powoduje wiązanie wody, czyli jedna cząsteczka kwasu hialuronowego potrafi związać ze sobą 250 cząsteczek wody. Dolegliwości mogą przejść na jakiś czas, bądź mogą z powrotem nawracać. Jeśli one nawracają, to mamy szereg zabiegów, którymi możemy pacjentce pomóc. Jest to na przykład laser, tudzież radiofrekwencja. Wówczas działamy na śluzówkę pochwy, powodujemy, że ona staje się coraz grubsza, coraz bardziej nawilżona i wraca do prawidłowego funkcjonowania. Kolejnym lekiem, ale przepisywanym już w gabinecie ginekologicznym, są estrogeny, które bardzo często powodują zaburzenie funkcji śluzówki pochwy. Kolejna rzecz, o której chciałbym powiedzieć, jest to obniżenie narządu rodnego. Wraz z wiekiem dochodzi do ubytku tkanki łącznej, przez co występują takie objawy jak obniżenie przedniej ściany pochwy, tylnej ściany pochwy, czy też sklepienia pochwy. Czym to może skutkować? Pojawiają się wówczas takie dolegliwości jak trudności w oddawaniu moczu, uczucie niepełności kompletnego wypróżnienia, obecność ciała obcego w pochwie, czy też dolegliwości bólowe podczas współżycia. Co możemy z tym robić? Na wczesnym etapie, jeśli to jest pacjentka po porodzie, możemy taką pacjentkę zachęcić do wykonania laseroterapii, czy też radiofrekwencji, którą na przykład wykonuję w klinice Satinell w Łodzi. Jeśli to jest dużo bardziej zaawansowany proces, to wówczas taką pacjentkę albo kierujemy na operację, jeśli to jest jeszcze kobieta, którą możemy zoperować i która chce się zoperować. Jeśli jednak jest to starsza kobieta, u której z wielu przyczyn nie możemy wykonać tej operacji, to wówczas stosujemy pesary dopochwowe, które podtrzymują narząd w odpowiednim anatomicznym położeniu. Kolejna sytuacja, która się pojawia w gabinecie ginekologicznym, jest to nietrzymanie moczu. Nietrzymanie moczu bardzo często pojawia się u kobiet, które rodziły i głównie rodziły duże dzieci albo odbyły wiele porodów, jak również u tych kobiet, u których był poród zabiegowy, czyli z użyciem kleszczy, tudzież wakuum próżniowego. Pacjentki mogą ćwiczyć i próbować jak gdyby zniwelować te dolegliwości bólowe za pomocą ćwiczenia mięśni Kegla i innych ćwiczeń, które polecają fizjoterapeuci uroginekologiczni, ale na ten temat powiem w innym odcinku. Bardzo skutecznym działaniem w takiej sytuacji jest użycie radiofrekwencji, jak i lasera. Drogie panie, nie wstydźcie się zgłaszać swoich problemów w gabinetach ginekologicznych, gdyż na chwilę obecną medycyna jest w stanie świetnie sobie z nimi radzić, a wasz komfort życia zdecydowanie się polepszy. Dziękuję bardzo za uwagę. Tomasz Włodarczyk. Znajdziecie mnie w klinice Satinell, jak i na znanym lekarzu.